W celu przygotowania animacji w pierwszej kolejności musimy sobie przygotować ścieżkę spaceru po projekcie. Robimy to w zakładce prezentacja. Tutaj mamy cztery przyciski: nagrywanie, odtwarzanie, pauza i stop, które umożliwiają nam sterowanie tą sceną. W pierwszej kolejności kliknę nagrywanie i zacznę poruszać się po projekcie przy użyciu myszki bądź klawiszy strzałek. Wykonuję pewien ruch w rysunku. Robię na przykład jakiś najazd kamerą na obiekt i w momencie, kiedy już będę chciał zatrzymać to nagrywanie, klikam przycisk stop. Co do zasady sugeruję, żeby nagrywać krótsze filmiki prezentujące jakiś taki fokus na wybrane elementy, a później połączyć je ewentualnie w jakiejś zewnętrznej aplikacji do obróbki filmów, jeżeli będzie taka potrzeba. Tak przygotowany filmik, który ro-, zrobiliśmy, wygląda w tym momencie tak. Włączę odtwarzanie i widzimy, mój ruch kamery odtwarza nam się w ten sposób. W tym momencie mógłbym już przystąpić do zapisu filmu, przy czym, ponieważ nie mam wyrenderowanego filmu, no to ten zapis byłby po prostu taki surowy, niewyrenderowany. Żeby to uczynić, wybieram sobie rozdzielczość. Najlepsza chyba na ten moment to jest tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt z uwagi na fakt, iż czas zapisu nie jest jakoś bardzo długi. Format dwa D, ilość klatek na sekundę, no tutaj musimy zwiększyć tą ilość do minimum trzydziestu klatek na sekundę. Możemy też ustawić tutaj czas trwania animacji. W przypadku tego mojego nagrania wyszło, że to jest około dwunastu sekund. Ja zrobię troszeczkę więcej, piętnaście, to spowoduje, że ten film zostanie lekko wydłużony w czasie. Pamiętajmy, że wiąże się to z tym, że program będzie potrzebował wygenerować aż czterysta pięćdziesiąt zdjęć do, do tego, żeby stworzyć tą animację. W tym momencie, jeżeli przejdę do, e, opcji zapis do pliku A V I i wybiorę tutaj jakąś ścieżkę, gdzie chciałbym ten film zapisać, tworzę folder, na przykład wideo. Wewnątrz tego folderu mogę podać nazwę pliku, na przykład film, film jeden. Klikam zapisz i teraz pojawia nam się okno kompresja wideo. To okno kompresji wideo jest o tyle istotne, że od niego zależy, jak ten nasz film będzie skompresowany i tutaj zalecam, żeby użyć kodek DivXa. Kodek DivX nie jest standardowym składnikiem systemu operacyjnego, zatem należy go w systemie zainstalować. Poniżej znajdziesz link do wersji instalacyjnej tego programu. Po jego pobraniu należy go zainstalować. Pamiętaj, że trzeba to zrobić przy zamkniętym programie cad Decor Pro, więc najpierw zamykamy program cad Decor Pro, uruchamiamy instalację kodeków DivX, postępujemy zgodnie z komunikatami wyświetlającymi się na ekranie. Po jego instalacji i ponownym uruchomieniu programu cad Decor, kodek DivX będzie już dostępny na liście kodeków. Będzie można go wybrać podczas nagrywania filmu. Klikam OK.
I program nam w tej chwili zapisuje tę, tą animację. Jak widzimy, poklatkowo, zdjęcie po zdjęciu przesuwa nam się po tym projekcie i rejestruje ten zapis. Ten zapis jest nie, niewyrenderowany. Ja to celowo pokazuję, żeby, żeby dostrzec pewną różnicę między czasem zapisu, między zapisu takiego filmu niewyrenderowanego i filmu wyrenderowanego. Tutaj będzie to trwało około minuty, natomiast no, w przypadku renderowania sceny takiej po obliczeniach renderingu, no niestety ten czas się wydłuży w zależności od tego, jak szybko nam program liczy te zdjęcia. Czekajmy chwilkę. W tym momencie zapis już się skończył. Mógłbym odtworzyć ten film, jakbym poszukał go na dysku, gdzie mam go zapisanego. Nasz filmik w tym momencie niewyrenderowany wygląda w ten oto sposób. Widzimy, całkiem tak spokojnie przebiega ten ruch kamerą, mimo tego, że już na, na początku on trochę był taki lekko szarpany. No i w tym momencie nam się kończy nasza animacja. Teraz, jeżeli będę chciał ten film mieć w postaci wyrenderowanej, to należy się przełączyć do zakładki renderingu, ustawić tutaj parametry obliczeń, które chcemy wykonać. No ja bym tutaj sugerował, żeby nie robić tego na bardzo wysokich parametrach tutaj, czyli zrobimy precyzję G I, niech będzie standardowa, próbek na piksel sto, sto pięćdziesiąt może, zrobię sto i żeby mieć taką rozsądną jakość obrazu, włączę redukcję szumu, która nam po prostu to poprawi jakość tego obrazu z uwagi na fakt, iż mamy, będziemy liczyli z małą ilością próbek na piksel. Oczywiście, jeżeli chcemy mieć to policzone dokładniej, no to można to zwiększyć, ale pamiętajmy o tym, że też wydłuży nam się czas obliczeń. Klikam teraz Start. Program policzy nam tą wizualizację w rozdzielczości Full H D. Po zakończeniu obliczeń możemy przejść do zakładki Prezentacja. Aż już ten, tą ścieżkę mam wcześniej przygotowaną, ustawione parametry zapisu. Wybieram tylko opcję zapis do pliku A V I. Nawet mnie program się nie pyta teraz o kodek. Wpisuję nazwę film dwa, klikam zapisz i program w tym momencie przejdzie nam do pierwszego ujęcia, pierwszej klatki. Za chwilę zobaczymy tutaj na tym podglądzie. Pamiętajmy o tym, że ma tych zdjęć do wyrenderowania czterysta czterdzieści siedem. Tak wynika to z tej informacji. Tam jak, jakbyśmy mieli możliwość przejścia do zakładki wizualizacji, to byśmy zobaczyli, że przeszedł do pierwszego kadru. Zresztą na podglądzie to widzimy. I teraz program nam liczy pierwszą klatkę i zaraz kolejną, kolejną i tak jedna po drugiej będzie zapisywał je do pliku A V I. No niestety ten czas zapisu będzie troszeczkę trwał, w zależności od tego, jak mamy szybki komputer. W moim przypadku on podpowiada tutaj, że to będzie trwało trzysta sześćdziesiąt trzy sekundy. No teraz widzimy, spadło. Ten, finalnie ten czas oczywiście będzie krótszy, no ale należy się liczyć z tym, że to jednak będzie się zapisywało jakąś dłuższą chwilę. Mniej więcej po dwóch godzinach zapisu nasz plik został już zapisany. Możemy go teraz otworzyć z dysku i zobaczyć, jak wygląda.